Generalnie wybrałam się w teren dzisiaj, bo mamy piękną pogodę. Denio, gdzie ty idziesz? No i tak, w sumie on teraz sam psa widzi, więc on tak trochę nie za bardzo zadowolony jest. Więc co ty robisz? Hej! Nie do trawy. Chodź. I on tak troszeczkę, bo tam chodził sobie jakiś taki luźno opuszczony pies, więc mu to tak, taki dosyć spory, więc mu to tak nie za bardzo pasuje. No ale dreptamy sobie z tempikiem. Niby mało jeżdżę na Deniu, no bo ma troszeczkę problem z kręgosłupem. Aczkolwiek nie został wyłączony z jazdy ani nic przez weterynarza. Tutaj jakaś pajęczyna była. <laughs> Tylko po prostu generalnie ma więcej ćwiczeń, no i też jeśli, że tak powiem, samopoczucie mu pozwala, no to wsiadam, nie? Generalnie jeśli widzę, że mi pokazuje, że tak powiem, nie ma jakichś bólów z kręgosłupem, no to wtedy sobie wsiadam, ale to też jest w sumie sporadycznie, no. No i tak generalnie w sumie mam nadzieję, że jak już wjedziemy na naszą ścieżkę do galopowania przy stawach, to że już się będzie lepiej ogarniał. Czy nas widać? No nie wiem. Nie wiem, czy nas było widać. Ogólnie nie wiedziałam, że dzisiaj będzie taka fajna pogoda i generalnie nie miałam w planach jechać sobie dzisiaj w teren, bo po prostu ostatnio całym czasem padało i było bardzo brzydko, więc nawet nie naładowałam sobie kamery właśnie, żeby lepiej mi było jeździć. A tak to muszę po prostu co chwilę telefon wyciągać i go chować, no bo, że tak powiem, on nie zawsze też ma humor, żeby iść, więc wtedy muszę się skupić, a nie, że tak powiem, mieć jedną rękę zajętą, no bo on jest dosyć specyficznym koniem i generalnie po prostu wolę mieć większą kontrolę wtedy, jak się skupię, a nie jak po prostu trzymam telefon i próbuję go ratować, żeby też on nie poleciał gdzieś. Także tak, zaraz sobie tutaj wjedziemy na naszą ścieżkę. No, nie wiem, dawno nie jechałam z nim sama w teren, więc to też jest możliwe tym spowodowane jego zachowanie, że po prostu nie ma jego kolegi z nim. No, generalnie sobie tak stępujemy. Uświadomiłam sobie teraz, że myślałam, że się nagrywa, a się okazało, że się nie nagrywa. Także nie wiem, czy mój całe wypociny się mi udadzą, no ale w każdym bądź razie jeździmy sobie stępikiem. Tu jest normalnie trasa, którą przeważnie lubimy sobie galopować. Ona jest tutaj generalnie utwardzona, ale że było po deszczu, no to sobie po prostu stępujemy. No plus mam dzisiaj, że tak powiem, zapomniałam naładować sobie kamerę, żeby móc coś więcej ponagrywać, a że tak powiem, nie tylko trzymać telefon, tak? No, jak widać. A Denio?
Chodź. No i po prostu no jest to dla mnie troszeczkę problematyczne tak jeździć, bo akurat mam też rękawiczki dzisiaj ubrane, bo troszeczkę wieje. Mam nadzieję też, że nie słychać tego wiatru za bardzo. Generalnie pogoda jest naprawdę dzisiaj cudna jak na październik. No i moja siostra jest właśnie na studiach. Ja dzisiaj akurat miałam wolne, także stwierdziłam, no muszę to wykorzystać i po prostu jadę sobie pojeździć. Bo no szkoda takiego dnia, tym bardziej, że ostatnio całym czasem padało, było bardzo brzydko. No, także nie ma nic po prostu lepszego niż sobie tak wsiąść i pojeździć. A dawno nie miałam do tego okazji, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie wiem, czy się to nagrało, czy nie, zobaczę przy montowaniu. To Denver miał problemy z kręgosłupem, no i generalnie nie został wyłączony właśnie z jazdy, no ale, że tak powiem, że już nie należy do najmłodszych koników, to stwierdziłam, że Denio, nie, nie, nie. Nie. To po prostu stwierdziłam, że no, pójdzie po prostu sobie na wcześniejszą emeryturkę. No i po prostu będę tylko sobie na nim tak sporadycznie wsiadać, sporadycznie jeździć w teren. Dobra, ze względu na to, że do Was gadam, a nie mam go też mocno podpiętego, to na chwilę sobie może poskubać. No, ale po prostu, no, jest cudnie, naprawdę, jak na październik to jest cudnie. Ja mam dzisiaj tylko koszulkę w sumie funkcyjną i kamizelkę, która swoją drogą już jest brudna od śliny tego pana. I jest naprawdę pięknie. I jeśli słyszeliście teraz takie trzaśnięcia, to tutaj niedaleko znajduje się, jakby to powiedzieć, segregacja odpadów czy coś takiego. I po prostu oni dosyć tak tam sobie trzeszczą mocno, bo przerzucają chyba to wszystko albo z tirów ściągają, albo na tiry wrzucają. Także tak. A pan jest bardzo zadowolony, widzę. Tutaj z trawki. Więc za chwilę ruszamy dalej. W sumie taki plan mam, że sobie pojedziemy tą ścieżką, później może tam sobie pojedziemy i tam do góry. Aczkolwiek zobaczymy, jak mi to na to czas pozwoli. Także chodź, Dencio, jedziemy dalej. Ogólnie dawno nie jechaliśmy tą ścieżką i tutaj zawsze były takie jakby płyty poukładane, a teraz widzę, że tutaj asfalt jest wylany już, więc jest równiutko. Chodź, Dencio, jedziemy. W ogóle tutaj były takie zawsze przekopy głębokie, bo tutaj były, tak jak mówię, płyty. I zawsze tutaj czy się jechało samochodem, czy koniem, to w ogóle no, tak niefajnie się jechało, czy też rowerem. Teraz widzę, jest po prostu asfalt piękny, nowy.
Także coś tutaj robią za progresy na tej wsi. No i tak, generalnie wcześniej sobie udało się nam przejechać tam. Denio miał troszeczkę mały problem, bo zobaczył traktor. On generalnie tak nie za bardzo przepada za traktorami, mogłabym powiedzieć. I po prostu się musiał wstrzymać, popatrzeć na niego. W sensie nie, że ten, żeby jakoś brykał, czy próbował coś uciekać. Po prostu tak sobie jechał. A teraz puszczamy auto, które jedzie od dołu. Także tak, panie koniu. I jedziemy sobie do góry. Tu jest w ogóle taki piękny dwór jakby. No nie wiem, jak bym to nazwała, takim dworkiem, bo tutaj jest jakby posiadłość złożona z kilku. W sensie to jest naprawdę bardzo duża działka i tutaj są takie mniejsze budynki, a potem jest taki wielki jakby ala pałacyk. No coś pięknego. To jest po prostu tutaj tak samo ten wjazd. Jedynie, że tutaj chyba, nie wiem, albo ktoś mieszka, ale mało co, albo ktoś to wynajmuje. Tam też jest w ogóle taką, nie wiem czy było widać, ale tam jest taki jakby to powiedzieć, taka altana z betonu zrobiona. Tutaj też jest taki wielki basen. Po prostu cudo. Zawsze jak byłam mała się zastanawiałam, dlaczego nikt nic z tym nie robi, a po prostu chyba pieniądze się skończyły. <laughs> Tutaj jest nawet furtka. Spokojnie. Jest to bardzo pozarastane. Znaczy głównie trawą, nie jakimiś chaszczami, ale głównie trawą. Jak się mi uda, to wam pokażę, jak to wygląda po prostu pięknie. Mimo naprawdę, że to troszeczkę już lata to stoi, no bo kiedy ja byłam małym dzieckiem, że tak powiem, no to pamiętam właśnie, że od tamtej pory to stoi i po prostu, no, ta główna budowla się sypie poniekąd.
Tutaj właśnie kolejna brama. Spokojnie, Denio. Tam pewnie jakieś zwierzątka kukurydzy. Ale tutaj, no widać, jak to jest pozarastane. Przynajmniej taką mam nadzieję, że to widać. No tak. Ale jak byłam mała, to zawsze marzyłam, żeby tutaj po prostu mieszkać i tutaj konie mieć, nie? Naprawdę, o, taki piękny pałac. Tak generalnie wracamy sobie lasem. Denio, prr, prr, sępem. Sępem, halo. Denio już czuje, że już jest blisko domu i po prostu go już nosi. A nie chcę mu pozwolić tutaj biegać, bo jest dosyć ślisko. No a widzicie, tam by tylko się wyrywał. Nie wolno. Nie wolno, Denio. Denio, nie wolno.
Tym oto pastwiskowym akcentem się z Wami kończę w tym dzisiejszym vlogu. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału oraz zapraszam na moje social media.